Cześć, Paweł z tej strony. Na początek chciałem pokazać jedną rzecz, a mianowicie dokładnie 2222 suby na kanale. Nie jest to może wiele. Taki Kickster na przykład zrobił 100 tysięcy w ciągu chyba miesiąca albo dwóch. Szajbajk ma już chyba z 15. Jest wiele kanałów fitnessowych i niefitnessowych, które mają tych subów w cholerę, ale mi się wydaje, że te moje 2000 też są fajne i nagrywałem film po 1000. To był taki pierwszy milestone, który udało mi się osiągnąć i byłem z tego powodu zadowolony. 2000 przyszło szybciej. Tak naprawdę 2000 pykło w momencie, kiedy byłem na Rarotonga i nie miałem czasu nakręcić ten film. Natomiast w końcu się za to zabrałem. Także wielkie dzięki. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że śledzicie kanał, komentujecie filmy. Dzięki za to, że także robicie coś dla siebie, bo kanał istnieje mniej więcej od roku i mniej więcej teraz, kiedy zaczął się sezon triatlonowy, zaczynam dostawać informacje od Was z tekstami za chwilę triatlon, a są to te same osoby, które rok temu pisały, że może wzięłyby udział w triatlonie, więc to jest fajne widzieć, że ktoś, kto rok temu postanowił coś zrobić, nagle teraz to rzeczywiście robi. Także wielki plus za to. Ten film troszeczkę ma na celu powiedzieć, co się będzie działo w najbliższym czasie. Tydzień temu chyba, kilka dni temu wypuściłem pierwszy odcinek podcasta, taki odcinek testowy. Chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie. Spodobało się Wam dosyć dobrze i jest pomysłów na dużo odcinków. Mam nadzieję, że dzisiaj nagram jeden, jeżeli się uda troszeczkę znaleźć czas. Jest godzina 11:19, jeszcze nie byłem pobiegać, jest niedziela, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałbym robić to regularnie, mówię szczerze, ale szczerze też nie wiem, czy się to uda. Z tego względu, że ten pierwszy podcast zajął mi chyba z 6 godzin nagranie go i złożenie i opublikowanie. Mam nadzieję, że to będzie troszeczkę szybsze. No w tym momencie filmy udaje się wrzucać dość szybko i bez jakiegoś zbędnych edycji i spędzania czasu na rzeczach, które są niepotrzebne, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Przez ostatnie kilka miesięcy wrzucałem jeden film w ciągu dnia w tygodniu, czyli 5 filmów na tydzień. Chyba nie będę tego robił w tym momencie z tego względu, że chciałbym zrobić więcej filmów, do których będzie można wrócić i które warto będzie poglądać za tydzień, za miesiąc, za 3, a nie tylko takie filmy vlogowe, gdzie ktoś coś zobaczy i nigdy do tego nie wróci. Czyli chciałbym, żeby było więcej informacji, więcej treści, a może mniej czasu spędzonego na oglądaniu tego wszystkiego.
Chciałbym, no cholera, wezmę się i zrobię w końcu, nie? Jeden film w tygodniu będzie filmem technicznym. Czy to będzie trening, czy to będzie sprzęt, czy to będzie bieganie, rower. Ogólnie film techniczny. Mam już też w planach, jest duża lista rzeczy, które zrobię. Nawet nie które chcę zrobić, ale które po prostu zrobię. Więc w najbliższym czasie porozmawiamy sobie na temat pulsometrów, na temat śledzenia treningów i troszeczkę więcej na temat tego, jak analizować treningi. Ogarniam powoli nowe oprogramowanie. Uczę się go, bo jest dosyć skomplikowany i po 2 tygodniach dopiero zaczyna mi to wychodzić tak, jak powinno. Czyli analiza treningów na podstawie innych zmiennych, nieważne, to tym się zajmiemy. Raz w tygodniu, ewentualnie raz na 2 tygodnie, jeszcze nie wiem, jak często mi się to uda, będę chciał wypuścić podcast. Czyli to będzie to na YouTubie, będzie to film na YouTubie, ale będzie oprócz tego na SoundCloudzie, na iTunesie i będzie bez wideo, czyli bez mojej twarzy. Jej! Super! To będzie to i chciałbym wrócić i nagrywać częściej filmy z gotowania rzeczy smacznych, zdrowych, dobrych i takich, które każdy z nas może gotować, bo jeżeli coś ma 15 składników dostępnych tylko tutaj, no to to jest bez sensu. Także to wszystko. Rzeczy vlogowe będą się pojawiały dookoła tych trzech głównych tematów, więc tak jak mówię, nie wiem, jak często to wyjdzie, mam nadzieję, że co tydzień, jeżeli nie, to zobaczymy. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie. Dzięki za to, że jesteście. Mam nadzieję, że do 3000 dobijemy szybciej. Potem już tylko 5, 10, 50, 100 i zdobywamy świat. Dobra, do treningów. Hej!